Cześć wszystkim, z tej strony Zguba. Dzisiaj chciałabym z Wami włożyć pieniądze do wyzwań celowych i możecie się zastanawiać, dlaczego mamy dwa segregatory. Tutaj były wyzwania celowe, ale słuchajcie, ten segregator w ogóle mi się nie zamykał, więc przełożyłam go do tego segregatora premium. Premium, Lux, nie wiem jak tam. Ja go zakupiłam w sklepie Magiczny Budżet z większymi ringami, więc teraz mi się tutaj wszystko mieści, <laughs> a moje tygodniowe wyzwania włożyłam tutaj i też się mieści, też się zamyka. Więc na razie tak to będzie wyglądało. No dobrze, więc e, zaczynamy. Z tego co ja pamiętam, to ja potrzebuję tu dwóch kostek takich i chyba jednej dwunasto? Wiem, że w zegarach coś było. Tak, tutaj dziesiątkę widzę. Dobra. Dwanaście. Czy to ja rzucałam może tą większą? Nie wiem, jaka to jest. piętnaście, szesnaście, dziewiętnaście. Nie, to jest czternaście, osiemnaście. Nie, to niech będzie dwunastka. O, okej. I chyba to wszystko. <laughs> Yy, dobra, wiem co jeszcze, ale mam tutaj jeszcze mazaki. Dobra. Okej. Znaczy nie tyle, że mazaki, tylko zdrapak, bo tutaj mam te zdrapki. Okej, no to lecimy. Zakasam rękawy. Aha, dobra, to jest dwanaście, więc ja jeszcze osiem <laughs> potrzebuję. Jeju. Tak, bo ja myślę zupełnie o czymś innym, ale to, o czym myślę, i powiem Wam później. Dobra. To zaczynamy. Niech to się wszystko tutaj ładnie... O, jest super. No to lecimy. Dwa. Książkowe. I co? I ja tu rzucałam kostką, tak? Pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No właśnie. I drapak. Dziesięć. Dobra. Następne. Trzy.
Sześć, rzucam kostką. Dwa. Dwa. Ok. Następne. Siedem. I tutaj następne to jest piątka. Cztery. Mówiłam Wam ostatnio, że bardzo spodobała mi się yy, te wyzwanka celowe, rzucanie kostką. No jest to super zabawa. Dobra, i teraz rzucam dwoma. Trzy i sześć. Jeden, trzy. No pierwszy raz będzie papuga, górna papuga. I sześć. No dobra. Yy, czyli tak to wygląda. I tutaj, co tu będzie? No właśnie ja bym chciała najpierw te skrajne, żeby później nie było problemu z zdrapaniem. osiem i osiem to jest szesnaście. Ok. szesnaście. Nie mam. siedem znowu. Po co ja to chowam? <laughs> Z przyzwyczajenia już chyba. pięć znowu. Dobra, to teraz wymienię. Jedną piątkę zabieram. Daję dychu, jak to mówi Domi. Trzy też było. Ok. Pięć, czyli zdrapka. Ok, i pięć złotych.
A czy ja mogę tu coś wymienić? Mogę. Dobra. I następne. Sześć. cztery, pięć i sześć. To jest weranda. I tu rzucam kostką. Dwa. Dwa. No to jak dwa, to dwa. Następne książkowe. Pięć. Tutaj jest dziesiątka. Tu bym chciała zamienić. Super. I dwa. To jeszcze raz. Dwa. Rzucam kostką. Sześć. Ok. Lecimy dalej. Trzy. Sześć. Zdrapka. Znowu. Trzynaście. Yy, dobra, tu widzę, że mam dychę. Dobra. Dwa. <laughs> Dobrze, czyli tutaj książkowe widzę królują. Sześć, rzucam. Cztery. No i teraz mogę tą szóstkę wyjąć. Aha, i tutaj tą dziesiątkę też. Dobra. Jeden. No i zegarowe. Jedno z moich ulubieńszych. Sześć, czyli tu. <laughs> Wszystko do góry nogami. Dobra, czyli tu nie rzucam, ale dam pięć.
Tu też mam pięć. Okej. Cztery. Aha, czyli to są te podwójne. Dobra, i co tu będzie? Dwa i pięć. Dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Um, <laughs> Drapaczek. Widzę, panda się nam kończy powoli. Dwanaście i... Uuu, <laughs> i też dwanaście. O, nieźle. No dobrze. Czyli dwadzieścia cztery. Czy ja mam tu jakąś szóstkę? Mam, oczywiście, że mam. Dobra. A czy mam dziesiątkę jakąś? Też mam. Okej. Widzę, że zbliżamy się do końca <laughs> gry, bo już pieniędzy coraz mniej. Okej. Okay. Sześć, czyli cztery, pięć i sześć. To jest weranda. Rzucam kostką. Dwa. Mhm. Dwa. No tak, jak dwa to dwa. I jeden zdrapka. Pięć. To daje pięć. Dwa. <laughs> Okay. Po co ja to chowam? Jeden. Znowu zdrapka. Uuu, dwadzieścia. Ostatnia dwudziestka leci. Siedem. Czyli pięć. Tu wyciągam. Daję dziesięć. Trzy, czyli znowu książkowe.
Jeden, rzucam. Pięć. Czy ja tu mam? Akurat mam pięć, dobra. Czyli dziesięć. Trzy. <laughs> Jeden, dwa, no trzy, to jest to samo przecież, dobra. I cztery, czyli znowu rzucam. I cztery. Jeden, tak, jeden, czyli zegarowe. I jeden, i tu rzucam kostką sześć. Trzy. Okej, widzę, że ma dzisiaj branie. Cztery, <laughs> znowu jeden. Dobrze. Dobra. Sześć. Cztery, pięć. Weranda, nie? Cztery. A tu mam sześć. Daję dychu. Sześć. Cztery. Dwójki wracają. Trzy, czyli znowu książkowe. Dobra. I trzy. <laughs> Zamieniłam miejscami, a i tak wyszło to samo. Dobra. Sześć. A ja tu mam cztery. Dobra, to wyciągam. Ok, i ostatni rzut. Pięć. Była piątka dzisiaj? Nie było, to jest Harry. Dobra.
I co my tu zrobimy? Tak, poprawiłam swój błąd ostatni, dzięki Mireczko. Rzucam, nie, nie rzucam kostką, tutaj drapię. Dobra, czyli drapu, drapu, pięć, pięć i tak, pięć i pięć, to jest dziesięć i tu dziesięć, to jest dwadzieścia. No i pięknie. I cała kasa poszła. Ostatnie. A nie, myślałam, że ostatnie. Dobra. Nie szkodzi. Zostanie na następne gry. A na dzisiaj to już wystarczy. Super. Bardzo lubię te wyzwanka celowe. Może następnym razem sprawdzimy, ile już jest w kopertach i na przykład powkładamy. Mostowe nic nie zostało. I zobaczymy, czy się da jakieś pieniądze przełożyć na przykład do już właśnie tych celowych kopert. Dobra, tutaj też. Ładnie, fajnie poszło, bardzo się cieszę. Jestem zadowolona. Ok. Albo na przykład raz w miesiącu robić takie sprawdzanie. Co? Pod koniec miesiąca? Nie wiem, muszę się zastanowić. Ok, więc to chowam. I słuchajcie, dlaczego ja byłam taka zakręcona? W ogóle już jest bardzo późno, <laughs> bo się bawiłam w wycinanie tych wszystkich karteczek. I zakupiłam grę, znaczy postawiłam Monice bez budżetu kawkę dzisiaj. I mam jej nową grę. I tak. I czekałam z tą grą na nowy filmik, <laughs> ponieważ Monika mi obiecała, że nagra jeszcze raz i wytłumaczy konkretnie, o co chodzi. I ja chyba zrozumiałam. <laughs> Więc zobaczymy. Ogólnie jest już bardzo późno, bo jest dwudziesta pierwsza, prawie pięćdziesiąt. Na mnie w tym tygodniu to jest bardzo późno, ponieważ w tym tygodniu bardzo szybko wstaję. Dobra, więc zobaczymy, co tu będzie. Ja mam na tą grę No powiedzmy trzydzieści parę złotych, więc jak na pierwszy raz to, bo tu mam dwadzieścia, a tu mam jeszcze dziesięć z tego poprzedniego. A okej. No i jeszcze drobne, nie? Ok, więc zobaczymy, co tu w ogóle się zadzieje. Monika, jeżeli <laughs> gdzieś coś zrobię źle, to dawaj znać. Ok, to losuję pierwszy, tak? Znajdź i odłóż banany w czekoladzie, dodaj trzy. Czyli to jest karta jednorazowa i mogę sobie wybrać banany. Tu są dwa, dodaj trzy, pięć. No dobrze, no to ja chcę dodać y, pięć. Y, czyli pięć, tak? Ok, czyli to idzie do odłożenia, a tu zaznaczam, że to już było i tu banany zaznaczam, tak? Dobra. Dobra, drapak nie jest potrzebny. Leci następna. Rzuć i odłóż sałatka owocowa. Rzuć i odłóż sałatka owocowa. Yy. Ale co, to tak bez owoca, tak? No dobra. No dobra. <laughs> I co? I to też odkładam, tak? Bo tego jest więcej. Rzuć już dwoma. jeden i sześć. jeden i sześć. Czyli co? Odkładam plus siedem. Dobra. Dobra. <laughs> I, bo następna karta dodaj plus jeden. Dobra, czyli tu źle wymieszałam, bo tu było dodaj plus trzy. Myślałam, że dobrze wymieszałam te wszystkie karty. Ok. Znajdź i odłóż. Sałatka ze świeżych warzyw. Tu. Dodaj kurczaka cztery, czyli to jest pięć, cztery to jest dziewięć. Czyli plus dziewięć. Aha, plus jeden jeszcze. Dobra, czyli plus jeden. Ok, ok. Lecę dalej. Rzuć i odłóż. Sałatka owocowa. No dobrze.
Dwa i sześć. A mostowe wyjść nie chciały, tak? Teraz te szóstki lecą. Dobra, dwa <laughs> i sześć. Czyli to jest plus osiem. No i już mam trzydzieści złotych. Dobra, to jeszcze jedno. Tu widzę jest bonus, bo źle mi się karteczka włożyła, to ja sobie ją też gdzieś tu dam. O! Nie no, rzuć i odłóż sałatka owocowa, to też było przed chwilą. Rzuć i odłóż. Ale ja naprawdę je wyrzuciłam tutaj wszystkie, merdałam, merdałam i dopiero później zaczęłam wkładać do woreczka. No to jest aż niemożliwe. No dobra, okej. Okay. To nie może być przypadek. <laughs> Dobra. Znajdź i odłóż brzoskwinie. Bonus dwa, cztery, sześć. Gdzie są te brzoskwinie? Tu. Trzy. No to ja może dam trzy, cztery. I to będzie sześć. I to jest razem trzy. I, i, i to wraca, rozumiem, tak? Dobra. Więc ja to sobie jeszcze raz potasuję. Wszystko. Bo ja to robiłam, o właśnie, tak. To jest niemożliwe, żeby trzy razy pod rząd była sałatka owocowa. No hej. Dobra. No to jest potasowane. Ja jeszcze nie mam pomysłu, gdzie ja to yy, włożę, ale się nie spieszy. Może rzeczywiście jakiś osobny segregatorek do tego dam. Nie wiem, zobaczę, zastanowię się. Ok, więc karty idą do woreczka. Ok, super. I ja tutaj daję trzydzieści sześć złotych. Nie wzięłam żadnej. Ok. Yy, żadnej czego? Kopertki. O, to jest ładne. Czyli tak, dobra. To te odkładam tu. trzydzieści I sześć. I karty też. Dobra. Tak to u mnie wygląda. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Monia, jeżeli jakiś tutaj <laughs> szachermacher zrobiłam, to daj znać. Postaram się naprawić to w następnych filmikach. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!